Bo od kilku miesięcy jestem atakowany o to, żeby przyjmować już ludzi, także byliśmy nastawieni na to bardzo. I dlatego może wcześniej niż powinniśmy zaczęliśmy przyjmować tych ludzi do pracy. Tym bardziej, że mamy przyjąć ich ponad pięćset osób.
Jak będzie wyglądał proces rozruchu hotelu?
Rozruch będzie bardzo stopniowy, wolny i właściwie wszyscy będziemy się, otwierając ten hotel, najpierw uczyli pracy. Przyzwyczajali się do tej pracy tutaj i on rozpocznie się od czwartego listopada i myślę, że taki pełny rozruch będzie w marcu przyszłego roku. Natomiast od pierwszego, od czwartego listopada już będziemy pracować, już będzie otwarty hotel. W części, małej części, dziesięć procent.
Kto, kto będzie pierwszym gościem i na, na jaką, y, jakieś specjalne traktowanie może liczyć?
Ależ oczywiście pierwszy gość, jak się trafi, to będzie miał specjalne przyjęcie, specjalne jakieś, no od razu złotą kartę. Może tak.
Proszę mi powiedzieć, w ostatnim czasie w mediach dosyć głośno zrobiło się o